Nie, witam Was w kolejnym odcinku z kariery Malagą na moim kanale. Obecnie zajmujemy zaszczytne 13. miejsce w tabeli. Niżej niż w poprzednich odcinkach, no ale dalej jest git. 10 punktów przewagi nad strefą spadkową, no raczej się utrzymamy, ale no jeszcze to nie jest do końca, no jeszcze to nie jest do końca pewne, jeszcze matematycznie dalej mamy szansę na spadek. Teraz będziemy grali z ostatnim Eibarem, no to my musimy, to jest wręcz mecz obowiązkowo do wygrania. I wygrywamy 2-3. Kevin nas uratował w ostatniej minucie. Ndoye i Alvaro też jeszcze strzelili bramki. Ndoye ma już chyba 15 bramek tego. 15 bramek w samej La Lidze, zatem bardzo dobrze, że udało nam się go kupić. Udało nam się kupić tego, czekaj, Gabończyka, tak, Regen, Aubameyanga udało nam się go kupić na początku sezonu. 10. Rayo Vallecano. Wiecie co, ja zaryzykuję i ten mecz też sobie przesymuluję. Raczej powinien być remis, dokładnie tak, remisujemy 0-0, zatem póki co 4 punkty. Zdobywamy 4 punkty i raczej odskakujemy od strefy spadkowej. Jeszcze muszę sobie to na szybko obczaić. No tak, już odskoczyliśmy. Nasza matematyka 13 punktów, 15 meczów, 15 punktów możemy już zdobyć do końca sezonu, zatem jest spora szansa, że już w następnej kolejce zapewnimy sobie utrzymanie. Paris Saint-Germain chcemy zatrudnić. No nie ma mowy, nigdy w życiu nie przejdę do tego gówna. Nic mnie nie podkusi, żeby przejść do tego gówna, no chyba że będę grać karierę, taką karierę, w której będę przechodził z jednego klubu do drugiego klubu, no to jest może szansa, że przejdę, ale raczej wątpię. No i tutaj tak, sobie przeskautowałem niektórych zawodników. No ten na pewno nie przejdzie. Myślałem nad Fabiańskim, 71 overalla, no bez przesady. Poza tym 40 lat, to on skończy karierę, jak już przyjdzie. Jak przyjdzie do naszego klubu. No i tego Rodrigueza, patrzę, jak on ma zajebistą fryzurę, no normalnie jak Michał Szpak jakiś. Ale nie, raczej on do naszego klubu nie przyjdzie. No, za słaby overall. Dobra, Louis Bade, 79 overalla, 25 lat. No ale nasi obrońcy są lepsi. Sobie tutaj jeszcze skautuję Daudę tego, no tylko typa z Mali jeszcze sobie skautuję. Lato też skautuję, Machado sobie tego chętnie przeskautuję, bo ma dosyć wysoki potencjał, tak mi się przynajmniej wydaje. I jeszcze tutaj Romeo, ale dobra, tego Romeo nawet nie będę już skautować. Miguel Rodriguez, ty masz 71, to nawet już nie będę patrzeć. I Bub, Atem Bub, 70 overalla. Nie, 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 nie. Nic mnie nie podkusi, żeby go kupić. Co, teraz będziemy grali z ostatnim, z 18 Levante chyba. No i co, wydaje mi się, że ten mecz raczej powinniśmy zremisować przynajmniej. Czy tak będzie? Nawet wygrywamy. Jordi Alba, czyli bramkę na wagę 3 punktów i już praktycznie pewnego utrzymania w La Lidze. Zatem w naszym pierwszym sezonie od 2018 roku Bo Malaga jeszcze w 2018 roku grała w La Lidze. No, utrzymują się. Zatem będziemy grali już drugi sezon w tejże najwyższej klasie rozgrywkowej. No i przed nami mecz z Villarrealem. Mimo tego, że już jesteśmy pewni utrzymania i już niczego w zasadzie nie musimy robić, możemy już stawiać na młodzież, na rezerwowych i wywalone. No to jednak mimo wszystko będę grać te mecze i wystawię najmocniejszy skład, najbardziej optymalny. Taki w miarę zrównoważony, żeby byli też młodsi, żeby się nam rozwinęli pod koniec. Ale też no, mimo wszystko najmocniejsze, żeby jednak też powalczyć do końca o jak największą liczbę punktów. Dobra, tego weźmiemy, bo ma bardzo dobry potencjał. Nawet wartość milion ma i to mi się podoba. Tego też weźmiemy, bo widzę i wierzę, że może coś z niego być. Tutaj ten typa, dobra, tego typa już sprawdzaliśmy. Niestety jest gówniany. Dobra, przechodzimy sobie do szkółki juniorów. Simon ma już 79 overalla z tego co widzę, no i to mi się podoba. Dobra, ty masz, no ty pasujesz na swojej pozycji. Popracuj nad sztuczkami i nad swoimi podaniami. Gonzalo Rivas, gdzie ty pasujesz? No niby pasujesz na swojej pozycji, chociaż może jakby cię zmienił na napastnika, albo na lewe skrzydło, chociaż, dobra, wiecie co, na lewe skrzydło go przekonwertuję. Może to jest dobry pomysł. Hugo, ty już masz 64 overalla jako SPD. Może jako środkowy obrońca też bardziej pasujesz? Nie wiem, tak mi się wydaje, bo twoje podania do najlepszych też do końca nie należą. I Benjamin David. Po prostu jako stoper. Dobra, jeszcze szybkie czystki w szkółce. Dobra, temu musimy zmienić pozycję. 55 overalla. No raczej nic już z tego nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. I tutaj kolejny. Kogo by tutaj wywalić? Dobra, Andrasza wywalimy. Tego, Jacoba Rivera, ale wiecie co, dobra, weźmiemy, dobra, wiecie co, weźmiemy go. Ale tutaj tego Schillera i Baloguna sobie wywalę, bo czemu nie? I od razu tego typa naprawił z prawej pomocy, z prawej obrony, chociaż no patrzcie, on jest naszym jedynym prawym pomocnikiem, znaczy samym z tym pomocnikiem, jedynym prawym obrońcą. Oczywiście pomijając tego Fresnedę. Będę musiał koniecznie kupić jakiegoś prawego obrońcę będę musiał koniecznie kupić w następnym sezonie. W ramach rotacji, że no, jak wypadnie nam Fresneda, to zostaniemy z Riverą, który ma 63 overalla. No ja nie będę z typem 63 overalla podbijać La Ligi. No ale co, wiecie co, ja sobie mogę wystawić już troszeczkę rezerwowy skład, Aina już można stąd wywalać, niech wchodzi De Carvalho, Kevin, niech sobie tutaj wejdzie Chavez, za Nianzu niech sobie wejdzie Vitor Santos, żeby sobie nareszcie pograł ten gościu. Za Erika niech sobie wejdzie Jordi Alba, bo sobie zasłużył za poprzedni mecz. Niech sobie tutaj wejdzie Brym, niech sobie wejdzie nasz kanadyjski parodysta, pokaż najlepsze akcje oczywiście. No co, w tym odcinku kończymy sezon i ten i następny odcinek też będą nagrywane pod rząd. Pod rząd, bo niestety no mój czas na to nie pozwala.
Nie pozwala nagrać jutro i tam następny dzień nie pozwala do końca nagrać, a dzisiaj mam jeszcze w miarę dużo czasu. Dlatego dzisiaj nagram dwa odcinki z rzędu z FIFA i jeszcze powinienem chyba w piątek nagrać jakąś materiał, tak mi się przynajmniej wydaje, że może zdążę, ale to wcale nie jest do końca pewne. Dobra, Messenger do Bryma, Brym nie przyjął piłki odpowiednio. Ja już byłem pewny, że on sobie idealnie przyjął piłkę, odegra z pierwszej piłki do tego, do Doje, no ale nie odegrał. Dobra, Jeremy Pino tutaj wrzuca piłkę, ale Xavi Chavez idealnie wybił ta, idealnie jeszcze pod Koulibaly'ego wylądowało Pino. W ogóle chyba do Napoli ma tego, co kojarzę, bo to, albo to nie ten. Dobra, niech tam sobie powalczę. Simo. Dobra, tu nie możemy pozwolić, żeby strzelił. Patrz, no strzelił w środek bramkarza. No patrzcie, jak pięknie. 21 minuta, 37 sekunda, no patrzcie, no. No nawet sama FIFA szkaluje papieża. I w ogóle wydaje mi się, że tam był spalony, no ale dobra. Ruiz, Jezus Maria, to był taki strzał, że to nie miało w ogóle najmniejszych szans wypalić. Jakby był bałwan na bramce, to by to wypaliło na spokojnie. Dobra, mamy rzut wolny, tam rzut wolny, no. Chuj rzut wolny, to mamy rzut rożny. Dobra, wiecie, dam na trzy kreski. Taka wrzutka chyba powinna być idealna, nie, nie powinna być idealna, ale Chavez może z dystansu walnie. Patrzcie, jak walnął z dystansu, no. Jaki to jest zajebisty prawy pomocnik. Nigdy w życiu bym nie podejrzewał, że on walnie z takiego dystansu, że w ogóle strzeli bramkę, że to w ogóle będzie celny strzał. I ja w niego nie wierzyłem. I jak widać, trzeba żałować tej decyzji, że w niego nie wierzyłem, bo on strzelił jakże piękną bramkę. Chyba najpiękniejszą bramkę w naszej karierze, chyba najpiękniejszą bramkę w ogóle w tej serii póki co. Dobra, Simo idealnie przyblokował, no i kurde, oczywiście, no rzut karny mają, no rzut karny mają, no. No co ja mam zrobić, jak oni mają rzut karny? Dobra, Padilla, musisz obronić ten rzut karny. Ruiza pięknie wybronił, to jeszcze Jordi Alba w ogóle wypierdol to na out, żeby już nie mieli akcji. Ale będą mieli kolejną akcję, kolejny indywidualny rajd. To jest akcja 2 na 1. Simo, musisz sobie z nimi perfekcyjnie poradzić. Skoś go, dobra, nawet go nie skosisz. Jesteś debilem, to nawet go nie skosisz. Dobra, wyjdź trochę. Dobra, przestrzelił, chociaż tyle dobrego, że on to przestrzelił. Nie wiem, jakim cudem on tego dokonał, no ale zdarza się to najlepszym. A my wtedy możemy, mamy kolejną okazję sam na sam, znaczy mamy pierwszą okazję sam na sam, Brym, a weź tak wali, może jakimś cudem siądzie, nie no, nie siądzie. Za bardzo uwierzyłem w umiejętności tego kanadyjskiego parodysty, no i jak widać, no, wiara potrafi być zgubna. Teraz tutaj Villarreal ma kolejny rzut rożny, już kolejny w tym meczu, ale raczej powinniśmy się wybronić. Szczawy tutaj jeszcze wybija, ale wybij piłkę, dobra, na tym musi tak wybijać, bo Padilla wybronił pięknie, pięknie ten strzał. Wygrywamy sensacyjnie z trzecią drużyną La Ligi. No i to mi się podoba, bo to pokazuje, że w następnym sezonie możemy nawiązać nawet walkę z nimi jak równy z równym, że możemy nawet w następnym sezonie powalczyć o europejskie puchary. W tym sezonie już na pewno nie powalczymy.
Rivera się cieszy, że został wzięty do pierwszego zespołu, ja się nie cieszę. No i co, no jedziemy na Estadio Santiago Bernabeu rozegrać mecz z wielkim Realem Madryt. Jeśli wygramy, to możemy przeskoczyć Getafe w tabeli. Maksymalnie chyba możemy skończyć sezon na 10. miejscu. Tak, możemy maksymalnie skończyć na 10. miejscu, co wcale nie jest takim złym wynikiem. Szczególnie, że jesteśmy, no, że mieliśmy walczyć o utrzymanie. A zajęcie 10. miejsca wcale nie jest takim złym wynikiem. I wiecie co? Wystawię dokładnie ten sam skład. Brym, Alba, Kevin. Kevin musisz zejść. Chavez za tego pięknego gola musisz grać dalej. I tutaj Szantusz też musisz sobie pograć. A i na nich sobie pogra, bo te Carvalho absolutnie nic nie robił w swoim meczu. Dałem mu szansę i nic nie grał. Zatem no w ramach kary musi iść na ławkę i niech sobie zagra Ola Aina. No i tak, jak już mówiłem, mecz z Realem Madryt. Jakże ważny mecz w mojej opinii, bo no co, no to jest jedna z najlepszych drużyn na świecie, jedna z najlepszych, jak nie najlepsza drużyna w historii piłki nożnej. 14-krotny zwycięzca Ligi Mistrzów. No chyba o czymś to musi świadczyć. O czymś to niewątpliwie musi świadczyć. I wygranie na ich terenie niewątpliwie by nie podbudowało nasze morale na następny sezon. Oczywiście już Real Madryt ma indywidualny rajd już w drugiej minucie. Osimhen, co ty tu robisz? Dobra, Szantusz, a weź skocz tego Viniciusa. Nie no, nie skoczysz tego Viniciusa. <laughs> Przegrywamy w drugiej minucie. Co ja żem zrobił w obronie? Żem się zajebał w obronie. Ale dobra, zdarza się to każdemu. 1-0 póki co tylko 1-0 przegrywamy. Zawsze możemy przegrywać 2-0. Jezus Maria, on z takiego dystansu wali, przecież to nie siądzie. Jezus Maria, już wiem, że to nie siądzie, a to było blisko, żeby w ogóle siadło, bo tego Padilla się rzucił w dosyć dziwny, komiczny sposób. Dobra, Simo idealnie wystawił Osimhena, ja chciałem tak przeciąć mu drogę podania. Chciałem przeciąć tak tego drogę podania, żeby tak nie poszło, żeby to nie poszło takie podanie prostopadłe. Chciałem tak idealnie przeciąć, no ale nie przeciąłem. No i rzuciłem się jeszcze w złą stronę, w ogóle wydawało mi się, że tym razem strzeli w prawo. W moje prawo, nie strzelił w moje prawo. 3-0, weźcie. Weźcie, co to jest za mecz, co to jest za drużyna. Dobra, Lukinia, to co, może jakaś honorowa bramka. Na Simo może strzeli, nie, nie strzeli. Gdzie jest Chavez? Gdzie jest Chavez? Czemu tam nie stałeś? Przecież ty jesteś ekspertem od strzelania. Od strzelania z dystansu. Dobra, widzę Chaveza. Patrzcie, tam widzę Chaveza. On jeszcze strzeli z dystansu. Gdzie ty jesteś? Chavez? Dobra. Tylko tak, czekajcie. Zmiana adresata. Czekajcie, muszę tak zmienić na Chaveza, bo on potrafi walnąć z dystansu. Dobra. Okej, dobra, mogę teraz wykonać rzut wolny. Dobra, czekajcie, teraz tak. Dobra, Chavez sobie przyjął piłkę. Chavez, Chavez, Xavi Chavez. A walnie z dystansu. Nie, nie. Vinicius Junior się cofnął do obrony. Jakim cudem on się w ogóle cofnął do obrony?
On się chyba nigdy nie cofał do obrony i nagle teraz się cofnął. Pojebane. Ale Jezus Maria, chyba jakoś mi trochę ścięło, również mi film trochę ścięło. Jezus Maria laguje. Nie, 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 będę musiał coś z tym zrobić. Czekajcie, ładowarka jest, no tak, ładowarka jest podpięta, to jakim cudem może lagować? Ale dobra, to mi się nie podoba, że już trochę laguje, że nawet mi jakość spada. Dobra, wiecie co, po tym meczu, ja po tym meczu muszę tego, ja po tym meczu, chociaż patrzcie, Asana Ndoye może kontaktowa, nie, jaka kontaktowa, honorowa. Ale wiecie co, wydaje mi się, że po tym meczu będę musiał na chwilę wyłączyć tego. Będę musiał na chwilę wyłączyć aplikację Xboxa i tego, że chyba zrestartować będę musiał na nowo kompa, bo no laguje jak pojebane. Dobra, Bry, może tak strzeli, nie, nie strzeli. Czy Sanchez na bramce? Jaki Sanchez? Ja nawet jestem tego Sancheza, ale przegrywamy 3-0. To wina komputera, że tak zaczął lagować. To nie moja wina. Ja za tę porażkę nie odpowiadam. W mojej opinii ten mecz zremisowaliśmy. Nie dobra, wiecie co, ja muszę na chwilę kończyć, bo no laguje jak chuj. Dobra, zatem tak, czekajcie, jeszcze muszę sobie coś odpalić. Dobra, odpaliłem. Ale tak, już jesteśmy po krótkiej przerwie, już nie powinno aż tak logować. No jakbyśmy wygrali, to byśmy nie skoczyli na 11 miejsce, szkoda. Chavez, tak, patrzcie, w ogóle on nawet chciał grać, a nawet tego nie było widać na czacie, <laughs> zajebiście, no. Ja znam na pamięć, ja znam dokładnie potrzeby swoich zawodników, no ale tak, teraz będziemy grali z czwartym Realem Betis i wiecie co? Niech sobie zagra Denis Tomala, debiut w La Lidze, chyba to będzie jego debiut w La Lidze? Czekajcie, tak, to będzie jego debiut, bo chyba nigdy nie grał w La Lidze nawet. On chyba nigdy nie grał w Hiszpanii, jeśli kojarzę. Chyba zawsze grał w Niemczech, w juniorach Lipska, potem jakieś gówno, do Lecha i potem do Heidenheim poszedł. Tak, czyli chyba nigdy nie grał w Niemczech. Znaczy, chyba w Hiszpanii nigdy nie grał. Zatem pora na debiut Tomali w La Lidze, najwyższej klasie rozgrywkowej. To brzmi jak coś, co każdy kibic w ogóle piłki nożnej musi dożyć. Każdy kibic Lecha Poznań musi dożyć tego pięknego momentu. Każdy kibic Ekstraklasy musi dożyć tego pięknego momentu. Debiut Denisa Tomali w najwyższej klasie rozgrywkowej w Hiszpanii. No po prostu ja już jestem samym tym faktem zajarany. De Carvalho, nareszcie. No nareszcie masz piłkę. No ile miałem na ciebie czekać? Dobra, De Carvalho, De Carvalho, De Carvalho podał piłkę do Messengera, Messenger biegnie teraz. Teraz będzie dalej biec. Messenger wystawia Ndoye. Może Ndoye jakby tak pobiegł troszeczkę szybciej. Jak był troszeczkę szybszy, to mogłoby się to skończyć bramką nawet. Znaczy nie, no, znaczy mogłoby się, znaczy nie wiadomo, czy to by się skończyło bramką, ale mógłby wyjść sam na sam. Dobra, teraz wrzutka. Niestety nie umiem wrzutek, ale spróbuję taką wrzutkę, może jakimś cudem wyjdzie. De Carvalho, to słaba wrzutka. Ale tutaj Szantusz może jeszcze powalczy. Tak, Szantusz powalczył. De Carvalho wycofuje do Tomali. Tomala do Messengera. Messenger tutaj podaje do Jordi Alby. Alba wycofuje do Messengera, a Messenger obok bramki. Jezus Maria.
Myślałem, że to się skończy w bramce, nie skończyło się to w bramce. A teraz Real Betis, a teraz może się to na nas zemścić. Real Betis, laga tutaj. Dlaczego mi przyłączyło zawodnika na tego, na Wiktora Szantusza? Przecież tego bym... No właśnie, bym tego. Simon bym sobie na spokojnie poradził. No i jeszcze oczywiście mają rzut wolny, który cały czas jeszcze nie został rozegrany. Ale z tego jeśli oni mają kolejny atak. Nie rozumiem, dlaczego mi przyłączyło na Szantusza, mimo tego, że cały czas byłem przełączony na Simo, bo wiedziałem, że pójdzie taka laga i sobie tego z nią Simo poradzi. Ale najwidoczniej EA chce, żebym przegrał. Dobra, Real Betis ma kolejną kontrę. Ja rozumiem, że to jest czwarta drużyna La Ligi, no ale kurwa bez przesady, no chociaż dajcie mi coś zagrać. Dajcie mi coś tam pograć. Jezus Maria, to będzie po prostu podanie do Luisa Enrique, nie wiem, czy to jest Luis Enrique, ale dobra, niech trochę wyjdzie. No patrzcie, jak pięknie Padilla to wybronił. I Real Betis ma kolejną kontrę. Jezus Maria, my się tak dajemy nadzieję na kontry. Dobra, to będzie laga, to będzie laga, to jest pewne, że to będzie laga. Zatem niech tam pójdzie tego, niech tam pójdzie ktokolwiek do tej obrony. Jovic, a skoś go, dobra, nie udało się skoczyć, ale raczej z tego nie powinno być bramki. Nie no, będzie bramka, bo sobie to przecież przepuścił pod nogami. Sobie to pod nogami przepuścił. My się tak dajemy nadzieję na kontry. Ja mam ustawioną, naprawdę, ja mam nisko ustawioną linię obrony. Jeszcze Chavez w ogóle nie dobiegł do tej piłki. Chavez nie do tej piłki nie dobiegł. Jeszcze z tego będzie bramka. Dobra, nie będzie z tego bramki. De Carvalho przyjął piłkę. Alvaro tutaj do Denisa Tomali. Odegranie. Alvaro tam poda do Asany Ndoye. Nie było żadnego spalonego. Ndoye wystawia, nie wystawia Chaveza. Ale naprawdę, ja muszę chyba ustawić w pół nisko swoją linię obrony. W ogóle nie wiem, żeby linia obrony, jak będzie atak dla nas, nawet jak będzie rzut rożny dla nas, to żeby linia obrony stała pod moim własnym polem karnym. Tak chyba będzie najlepiej. Że inaczej, no wtedy nie będą jeszcze podania, wtedy nie będzie żadnego podania za pleców. Tak jak już kilka razy daliśmy się na to nadziać w tym sezonie. Jezus Maria, on nas wykiwa, dobra, nie wykiwa, nas Fresneda, wybij to! Dawaj to, dobra, Doje, odegrał do De Carvalho, De Carvalho wystawi, nie wystawi, przegrywamy 0-1. A to wszystko wina dlatego, że dostajemy cały czas podania za pleców. Mimo tego, że ustawiłem nisko linię obrony, to i tak dostajemy podanie za pleców. Ja tego totalnie nie rozumiem. Będę musiał to przepracować ze swoim zespołem po tym sezonie, w przerwie sezonowej. Dobra, taktyka, gdzie to tutaj jest? Szerokość. Szerokość, głębokość. Nie, tam musiałem głębokość ustawić w chuj nisko. Styl gry w obronie. Jest może jakaś, nie wiem, cofnięty czy coś w tym stylu? I tak, jest cofnięty. Dobrze, jest cofnięty. Okej. Zajebiście. Mniej możliwości podania po uzyskaniu piłki. Dobra, wyjebane w to. Teraz może dam głębokość taką, ale za to będę mieć cofnięty. Okej, to jest idealne. To może wypalić zagęszczenie szesnastki. Taki może być, rzuty rożne. Normalne, niech może będzie 4, tak bardziej odważnie sobie tutaj zagramy. Przy rzutach wolnych i tak nam nic nie da. Konstruowanie akcji. Niech będzie zrównoważone, stwarzanie czasu niech też będzie zrównoważone. Takie wyjść, takie tego.
Taka taktyka wydaje mi się już w miarę idealna, w miarę optymalna. No i mecz z 13 Cadiz, czyli równie dobrze możemy zakończyć sezon na 13 miejscu. Tak, możemy skończyć sezon na 13 miejscu. Już na pewno nie zakończymy wyżej niż na 12. Na pewno nie zakończymy na 12. Możemy kupić Roberto Machado, no ale po co nam ten typ? Dobra, to tam tak, mecz na wyjeździe z Cadiz, szybka symulacja. No i co, kończymy sezon na 13 miejscu? Nie, nie kończymy. Brym i Asana Ndoye strzelają bramkę na wagę utrzymania 12 miejsca w La Lidze. To mi się podoba. Gdybyśmy chociaż zdobyli punkt z Realem Betis albo z Realem Madryt, to byśmy przeskoczyli Getafe. Ale tak to kończymy na 12 miejscu. 77 milionów euro dostajemy i to mi się podoba. 50 punktów, 50 punktów. Z takim dorobkiem punktowym kończymy sezon. No, idealnie, w mojej opinii bardzo dobry sezon. Wydawało mi się, że będziemy mieli gdzieś koło 40 punktów, że będziemy do końca bili się o utrzymanie, ale jednak nie. Jednak zdołaliśmy się bez większych problemów utrzymać. Almeria, Valladolid i Eibar spadają z ligi. Szkoda. Real Madryt psim szwendem z fartem się totalnie złapał do Ligi Europy. Totalnie nie zasłużyli, no ale patrząc oczywiście na ten sezon, no ale zdarza się to każdemu. Barcelona została mistrzem, gdzie miała w ogóle też chujowy początek sezonu. Puchar Króla kto wygrał? Real Madryt, czyli nawet jakby nie, czyli nawet jakby byli na 8 miejscu, to i tak byliby w Lidze Europy. Ale co, dobra, sobie zobaczymy jeszcze La Ligę. 7. miejsce będzie grał w Lidze Konferencji. Czyli Real Sociedad będzie grał w Lidze Konferencji. Sevilla! Sevilla się sfrajerzyła. Punktu nie zabrakło do europejskich pucharów. No, nam zabrakło 14. Ale tak, zobaczymy sobie, kto wygrał Ligę Mistrzów, chociaż to jeszcze nie wiadomo. Benfica w finale! Ja pierdolę. Dobra, Liga Europy. Lipsk z Bayerem. Ciekawe, niemiecki finał. A Ligę Konferencji może jakiś polski zespół w to wątpię? Newcastle z Niceą. No, ciekawie, ciekawie. Najlepiej się zapowiada tego, finał Ligi Mistrzów. Dwie drużyny, które na dobrą sprawę nawet nie powinny wyjść z grupy. Znaczy nie, no... Jakie nie powinny wyjść z grupy? Juventus w ogóle nie powinien wyjść, Juventus w ogóle nie powinien wyjść z grupy. Benfica to jest taka drużyna, która regularnie będzie wychodzić z grupy, ale Juventus? Jeszcze okaże się, że to w ogóle oni wygrali Ligę Mistrzów. Ta, wygrali. Kurwa, kurwa, najgorszy możliwy dzień w moim życiu. Lipsk wygrał 3-2 z Bayerem. Kurwa, nie zasłużyli. I Newcastle wygrywa po karnych z Niceą. No i dobrze. I dobrze, ja tam lubię Newcastle.
No ale tak, zobaczymy sobie jeszcze pozostałe ligi. Inne ligi sobie zobaczymy. Chelsea wygrywa Premier League, realizm. Arsenal szósty, realizm. Z ligi spada Middlesbrough, Burnley i Watford, które straciły ponad 100 bramek osobno. Ciekawe, czy tam mają. Leeds, Fulham, Jezus Maria, takie standardowe marki meldują się klasycznie w Premier League, to już jest taka stypa nuda. Ligę pewnie PSG, ta, 99 punktów. I oni chcieli mnie zatrudnić, czajcie. Chyba tylko dlatego, że nie wygrali Ligi Mistrzów. Dobra, kto awansuje do La Ligi? Osasuna, Girona i ktoś z czwórki Mallorca, Las Palmas, Deportivo Alaves i Sporting Gijón. No chyba najlepiej by było, jakby awansował Las Palmas, tak mi się wydaje. Przynajmniej będę mógł sobie rozwalić te kurwy 6 razy. Dobra, jeszcze sobie zobaczymy, kto wygra Bundesligę, pewnie Bayern. Nie, Bayern piąty, Liga Europy, piękniej, pięknie, pięknie, bardzo dobrze. Leverkusen mistrzem, Borussia Dortmund druga, pewnie się sfrajerzyli, ale Bayern Monachium piąty, coś pięknego. Dziewiąta Hertha to już nie jest coś pięknego. Hamburger spada z ligi, klasyka gatunku. Dobra, Ekstraklasyk to wygrał Raków, klasyk. Dobra, jeszcze sobie zobaczymy Serie A. Kto wygrał? Juventus, Jezus Maria, nie. Milan, Milan drugi, Napoli trzecie, Atalanta czwarta, Inter w Lidze Europy. Kurwa, tak się nie robi. Sampdoria, Cremonese i Udinese spadają. No dobra, klasyk. Ale tak, to by było na tyle w tymże odcinku. Pomiędzy odcinkami porobię kilka transferów. Tak, porobię kilka transferów, kilka wzmocnień, uzupełnień składu i powinniśmy powalczyć w następnym sezonie o europejskie puchary. To by było na tyle i do następnego.